30% naszego kraju to były strefy wolne od LGBT. Wyobraźcie sobie państwo,
Nie było takich stref, pan kłamie. Pan kłamie, nie ma takich stref.
przyjmowane były uchwały i w ramach tych stref wolnych od LGBT,
Kłamał pan, kłamał Bart Staszewski, kłamał pan Śmiszek. Kłamaliście bezczelnie na temat Polski. Łapy precz od polskich samorządów.
2 miliony obywateli są ze
Nie ma i nie było takich stref. Ale panie
panie ministrze,
społeczności LGBT.
redaktorze, to, że kłamał w Unii
strefy wolne od
2 miliony.
Europejskiej, to jest jego sprawa.
kogokolwiek. Czy ja mogę dokończyć?
To, że kłamie w tym programie na żywo, to jest po prostu skandal.
Dla was ideologia, dla nas ludzie.
Panie ministrze, mówi...
Czy ja mogę dokończyć?
Nigdzie nie było takich stref, panie Biedroń.
Czy ja mogę dokończyć?
Może pan dokończyć.
Nigdzie nie było takich stref.
Czy ja mogę dokończyć?
Robert Biedroń, pan zaraz dostanie głos.
W Polsce mieć strefy wolne od kogokolwiek to jest naprawdę największa
Nie ma takich stref i nie było.
Ale pan sobie to chyba uroił.
pogarda, jaką można wyrazić do drugiego człowieka. Ja przypomnę, przed II wojną światową w Polsce były strefy wolne.
Nie tylko uroił, stworzył to i później kłamał. No.
Wolne od Żydów, od różnego rodzaju mniejszości.
Panie redaktorze, to jest skandal, naprawdę.
Dzisiaj wy wprowadziliście takie strefy wolne od LGBT.
To jest skandal.
I tutaj niestety Konfederacja i PiS niczym się w tej
Problem polega na tym,
Proszę państwa,
sprawie nie
Szanowni państwo, to jest
przepraszam.
retoryka nie wierzy.
Proszę państwa, panie ministrze i
skandal, który wymaga wyjaśnienia.
Bo dla was tacy ludzie jak ja są ideologią.
proszę państwa, panie pośle,
Niestety, ale my jesteśmy ludźmi, nie ideologią.
w tym programie każdy...
Ale kto panu powiedział, że pan nie jest człowiekiem?
Proszę sobie to zapamiętać.
Człowieku,
To pan to powiedział przed chwilą.
Panowie,
człowieku, człowieku, puknij się w głowę.
panowie, panowie,
Człowieku, puknij się w głowę.
Pan to powiedział przed chwilą.
panowie,
Człowieku, puknij się w głowę.
Gdzie jest szacunek do drugiego człowieka z waszej strony?
drodzy panowie, czy ja
Ci ludzie tu
Człowieku,
mogę prosić
żyją.
człowieku.
Ci ludzie są częściami naszych rodzin.
realizatora dźwięku w tym momencie, żeby spuścił hebel? Każdemu dam prawo do riposty.
Ale nie kłamać bezczelnie na temat Polski, no.
Więc panie ministrze, powiedział pan poseł Biedroń, krótko ad vocem pan minister Czarnek.
Uchwały podejmowane przez samorządy były uchwałami podejmowanymi w obronie rodziny i przeciwko ideologii LGBT. Nigdzie nie było żadnych stref wolnych LGBT. Pan kłamie, kłamał pan w Brukseli, kłamał pan w Strasburgu, kłamali pana koledzy, między innymi Bart Staszewski, szkalowali dobre imię Polski. Nigdy w Polsce nie było żadnych stref wolnych od LGBT. Były a samorządy, które widziały w obronę rodzinę jako małżeństwo, związek kobiety i mężczyzny.
I dlaczego znoszą dzisiaj te uchwały? Dlaczego dzisiaj je znoszą?
Niech pan na chwilkę się
No.
Może ja dokończę wątek patriotyczny.
powstrzyma, dobrze? Człowieku, człowieku. Ideologia jest ideologią i za tą ideologią stoi ta wasza flaga, a ludzie ludźmi, pan jest człowiekiem, tylko człowiekiem nierozumnie atakującym Polskę i szkalującym jej dobre imię.
Jeżeli za mną stoi ta ideologia, to za panem stoi ideologia nienawiści.
I pan jest tak naprawdę...
Bo to, co pan mówi, to jest język nienawiści wobec drugiego człowieka.
Nie, za panem stoi ideologia nienawiści wobec Polski. Nie, ideologia nienawiści wobec Polski to jest pan, to jest pan.
Proszę państwa, w tym...
Skończcie z tym kłamstwem. Ideologia ideologią, człowiek człowiekiem, tu siedzi człowiek, ale za nim stoi ideologia. Czy to jest trudne do zrozumienia?
Tak, panie redaktorze,
Wszyscy to rozumieją,
Ale jaka ideologia
ja muszę
tylko wy cały czas kłamiecie.
za nim stoi?
Za
Ale jaka
zabrać głos w tej sprawie.
chwilę oddam
ideologia?
Panie redaktorze, ale naprawdę pan pozwala w tym programie na mówienie, że te dzieciaki, które w Polsce dzisiaj mają próby samobójcze, ja przypomnę, 80 prawie procent dzieci LGBT, młodych ludzi LGBT miało próbę samobójczą.
panu głos.
Wie pan, ile prób samobójczych jest w związku z waszą ideologią, która absolutnie
Jak oni teraz, pan mi nie przerywa, jak oni teraz
Robert Biedroń, panie ministrze.
psuje młodych ludzi?
słyszą byłego ministra edukacji, który odpowiadał za to, żeby te dzieci były bezpieczne w szkołach, jak słyszą, że one nie
Robert Biedroń.
I były bezpieczne.
są dziećmi, nie są młodzieżą, są ideologią, to jest
Ale co on mówi? Panie redaktorze, dlaczego on kłamie na mój
Sekundę.
naprawdę kompletna degeneracja.
temat, no?
To jest naprawdę kompletna degeneracja.
Człowieku, nie kłam. Człowieku, zdegenerowany człowieku, nie kłam.
Czy pan wie, że w
Nie
Proszę
Polsce dzieci LGBT
kłam.
państwa,
popełniają
Człowiek jest człowiekiem.
proszę państwa,
samobójstwo, bo słyszą takie rzeczy?
Ideologia, którą psujecie dzieci i przez którą rzeczywiście podnoszą na siebie
Pan wie o tym?
proszę państwa, proszę państwa,
rękę, to jest wasza sprawa i wasz grzech. Ogromny
Mam
Na czym polega ta
proszę.
nadzieję, że
grzech.
Proszę państwa,
Pan redaktor nie pozwala na takie rzeczy.
Panie redaktorze, czy ja mogę?
apeluję o to, żeby zachować już, tak, proszę bardzo.
Panie redaktorze, czy ja mogę? Jeżeli ja mam uczestniczyć w tym programie, to bardzo proszę pana ministra o przeproszenie pana posła.
Nie, to ja bardzo proszę pana posła, żeby przeprosił Polaków, że
Panie redaktorze,
Panie pośle, przepraszam,
kłamie na temat tego. Tak.
to są poważne sprawy.
proszę zostać. Panie ministrze, czy pan przeprosi pana Roberta Biedronia za słowa zdegenerowany człowiek?
Nie, dopóki pan Biedroń, nie, dopóki pan Biedroń, nie, panie redaktorze, panie redaktorze,
Panie redaktorze, ja nie oczekuję przeprosin, ale
Nie, to są poważne
panie
tak wygląda
sprawy.
redaktorze,
nasza rzeczywistość właśnie.
ten człowiek przed momentem zarzucił mi,
Tak zaczyna się od tego typu słów, a kończy się na przestępstwa z nienawiści. Bo ktoś słysząc tego człowieka, że ktoś jest zdegenerowany, bierze kamień i rzuca tym kamieniem.
Proszę państwa, ja mam wielką prośbę. Proszę państwa, ja mam wielką prośbę do wszystkich państwa.
panie redaktorze, ale czy ja mogę się obronić? Jestem tutaj jeden w tym momencie, tak, tak.
Tak, ale ja mam prośbę do państwa, zanim panu oddam głos. Mam wielką prośbę. W tym programie ja wszystkich moich gości staram się traktować z pełnym szacunkiem i tego samego oczekuję od gości wobec innych partnerów dyskusji. Więc pytanie do pana ministra Czarnka, czy pan przeprosi pana posła Biedronia?
Panie redaktorze, proszę pana posła Biedronia i pana również w tym studiu, i pana też bardzo proszę, żeby przestano kłamać na temat tego, że my ludzi nazywamy ideologią. Prosiłem, żeby reagować, jak ten człowiek mówił, zarzucał mi, że ja stoję za samobójstwami dzieci. Czy to nie jest rzecz, która jest skandaliczna na żywo w Polsacie? Ja proszę, żeby ten człowiek przeprosił mnie za szkalowanie mojego dobrego imienia.
Ale panie ministrze,
Nigdy człowieka nie nazywałem ideologią, nigdy. Ale ideologia, która za nimi stoi, degeneruje młodych ludzi i powoduje genderowska ideologia, która degeneruje młodych ludzi i rzucają się na swoje
Jaka ideologia stoi za 14-latkiem, który popełnia samobójstwo? Jaka ideologia? To jest
Panie ministrze,
życie.
nienawiść, którą pan
Pomyśl o tym
panie
głosi, stoi za
człowieku,
ministrze,
tym wszystkim. Po co pan to
człowieku, nie ideologia.
panie pośle, proszę państwa.
mówi?
Dlaczego pozwalamy na tego rodzaju kłamstwa?
Panie pośle, panie pośle.
Że w Polsce są strefy wolne od LGBT, że my nazywamy ludzi ideologią? Nie, człowieku, nie nazywamy
Nie będę z panem dyskutował.
Proszę państwa, koniec.
pana ideologią. Ideologia, która za panem stoi, psuje ludzi.
Panie pośle, sorry.
panie redaktorze, ja bardzo przepraszam.
Proszę.
Z autentyczną prośbą, bardzo pana serdecznie proszę. Posunął się pan za daleko, bo czym innym jest krytykowanie czyjejś postawy politycznej czy ideowej, do czego każdy z nas ma prawo. A czym innym jest nazwanie rozmówcy człowiekiem zdegenerowanym.
Czy pan słyszał, panie ministrze, co ten
I ja bardzo...
Sekundę.
rozmówca powiedział pod moim adresem?
Ale ja bardzo pana proszę, ja bardzo, panie
Czy pan mógłby z takim ładnym tonem zwrócić się również do tego pana również, żeby nie szkalował dobrego imienia Polski również na antenie Polsatu? Mógłby pan to zrobić?
Panowie.
Nie ma nic ważniejszego niż dobre imię Polski.
ministrze, ja pana szanuję.
Ja pana też.
Dziękuję. Pana szanuję, ale proszę,
Tak jak i pana Biedronia.
jeżeli pan szanuje pana Biedronia i jeżeli, nie, panie redaktorze, panie ministrze, naprawdę myli pan porządki.
To żądam od niego przeproszenia Polaków za kłamstwa, które tu wypowiedział.
Jeżeli ja mam z panem brać udział w tej rozmowie, a chcę to robić, Oczekuję od pana szacunku do wszystkich, którzy tutaj są. I bardzo pana proszę, jeżeli ja mam naprawdę brać udział w tej rozmowie, żeby pan przeprosił pana Biedronia.
Jeżeli ja mam brać udział w rozmowie z panem, którego szanuję, to bardzo pana proszę, żeby pan zmusił pana Biedronia do przeproszenia
Panie redaktorze,
Sekundę, sekundę,
Polski za szkalowanie jej dobrego imienia
ja bardzo przepraszam, ale
sekundę, panie...
na tej antenie.
ja teraz nie biorę udziału w tej...
Idealnie ma stanąć
Panie
Jeśli pan to
kobieta,
Ale
redaktorze, ja niestety
zmusi, to bardzo
proszę
muszę przerwać.
proszę, to bardzo proszę.
państwa, ale proszę, panie pośle, ale
Panie redaktorze, ja bardzo przepraszam, ale ja nie jestem w stanie, nie akceptuję tego. Nie akceptuję rozmowy, w której ktoś jest w stanie w taki sposób odnieść się do swojego rozmówcy. I bardzo państwa serdecznie przepraszam, ale niestety, panie redaktorze, również pana przepraszam, ale muszę opuścić naszą rozmowę.
Zanim pan opuści studio, czy mogę do pana jedno zdanie? Czy pan akceptuje,
Jeżeli pan przeprosi pana Biedronia,
ale na litość boską,
czy ja mogę jedno zdanie do pana, zanim pan opuści to studio? Czy ja mogę jedno zdanie do pana?
czy między wami,
proszę sekundę poczekać, panie pośle, niech pan
panie... Dobrze,
Jedno zdanie do pana,
poczeka.
słucham pana.
jedno zdanie do
Słucham.
Sekundę.
pana. Czy panu nie przeszkadza, kiedy ten pan mówił, że jestem winien śmierci samobójczej dzieci?
Nie powiedziałem nigdy takich słów.
Czy panu nie przeszkadza, kiedy ten pan zarzucał mi, że nazywam ludzi ideologią?
Dlaczego pan...
Wielokrotnie to powtarzałem, że nie tłumaczyliśmy również.
Tak pan mówił przed chwilą.
Czy panu nie przeszkadza, że ten pan szkaluje dobre imię Polski i mówi, że były tu strefy wolne od LGBT?
panie redaktorze,
Jak panu to nie przeszkadza, to niech pan opuści to studio.
Nie, panie
To niech pan opuści to studio.
Ma pan
pośle,
idealnie
pełne prawo się bronić.
panie pośle.
Ma pan pełne prawo się bronić, ale nazywanie kogoś, że jest zdegenerowany, przekracza
Dokładnie się przez to broniłem. Dokładnie tak. Jak panu nie przeszkadza szkalowanie dobrego imienia
Proszę
możliwość
Polski, to niech pan opuści to
państwa,
uczestniczenia ze mną w tym programie.
studio rzeczywiście.
panie pośle, czy mogę mieć, panie ministrze?
Panie
Proszę
Panie ministrze,
redaktorze, ja
bardzo, sekundę.
rozmawiajmy dalej.
uważam, że sytuacja w Polsce jest taka i to jest właśnie efekt tej polaryzacji. Dokładnie do tego doprowadziliśmy, że możemy dzisiaj, że ktoś może dzisiaj, że pan poseł i pan minister może dzisiaj
Panie pośle, proszę się nie posługiwać moją osobą,
daliście się złapać w
wobec wszystkich,
bo pan nie reagował na kłamstwa, które tu padały.
pułapkę Rafała Trzaskowskiego.
wobec wszystkich, którzy dzisiaj nas oglądają, może powiedzieć, że ktoś jest...
Niech pan nie udaje tutaj filozofa i etyka, tylko niech pan siada i dyskutuje, dobrze?
Panie pośle, panie ministrze, wycofuje się pan minister.
Niech pan siada i dyskutuje. Wycofuję się z moich słów. Wystarczy panu? Wycofuję się z moich słów.
Czy pan przeprasza?
Tyle.
Nie, to nie jest...
Wycofuję się z moich słów.
Nie, nie, nie. Pan powinien przeprosić.
Wycofuję się z moich słów.
Pan powinien dać przykład i przeprosić.
Jeśli pan chciałby ze mną porozmawiać na tematy obronne, to wycofuję się z moich słów, ale pan niech zmusi tego pana, żeby nie szkalował dobrego imienia Polski.
Nie. Proszę przeprosić, proszę przeprosić pana Biedronia.
Nie, proszę pana. Ja tego pana nie obraziłem, on wcześniej mnie
Dobrze.
Panie
wielokrotnie obraził.
Panie pośle, czy pan oczekuje
ministrze, panie
Wycofuję się z moich słów, jak pan nie chce.
przeprosin?
ministrze,
Przepraszam, sekundę.
Panie, nie, nie.
Pan poseł Biedroń, czy pan oczekuje przeprosin od pana ministra Czarnka?
Ale to zostawmy tę kwestię.
Sekundę. Panie ministrze, proszę usiąść.
Nie, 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 nie.
Panie pośle, czy pan oczekuje przeprosin?
Nie, nie.
panie ministrze.
Słuchajcie, nie przedłużajmy tego.
Słuchajcie, zamknijmy tą sprawę. Słuchajcie, tak, teraz państwo zobaczyliście...
Otóż polaryzacja doprowadziła do... Panie pośle, bardzo
Przepraszam,
Ale wy daliście się
proszę.
proszę panie ministrze.
Polaryzacja doprowadziła do tego, że tego typu sytuacje mogą mieć miejsce w sferze publicznej.
idealnie złapać w pułapkę Rafała Trzaskowskiego. Dokładnie dzieje się to, czego on chciał.
Ja protestuję przeciwko temu i dlatego niestety nie jestem w stanie uczestniczyć w rozmowie z panem ministrem Czarnkiem.
Bardzo chciałbym,
Bardzo mnie z tego powodu przykro.
A ja nie jestem w stanie uczestniczyć z panem w rozmowie, który
Dziękuję bardzo państwu.
Chciałem panu ministrowi
nie odpowiada na fałszywe
sekundę.
Czarnkowi.
oskarżenia wobec Polski.
Sekundę, proszę państwa.
Jak panu to nie przeszkadza, to niech pan wyjdzie tylko szybciej, dobrze?
Bardzo, bardzo żałuję. Proszę państwa, panie Robercie, czy pan oczekuje przeprosin od pana ministra?
Panie ministrze, panie redaktorze, tak wygląda nasza codzienność. To, co pan zobaczył, jest codziennością osób LGBT w Polsce. Tego typu słowa padają w internecie, tego typu słowa padają na ulicy, tego typu słowa padają z ust byłego ministra edukacji. Tak wygląda codzienność. Więc Ja myślę, że powinniśmy coś zrobić w tej sprawie, bo to naprawdę do niczego dobrego nie prowadzi. I to nie jest moja kwestia. To nie jest tego kwestia, że pan minister mnie tak obraża, ale to jest kwestia tej codzienności osób LGBT w Polsce. Proszę pomyśleć, jak czuje się matka dziecka 15-letniego, które jest osobą LGBT, kiedy słyszy, że jego dziecko jest kim? Jak pan powiedział?
Jest człowiekiem, wielokrotnie to powtarzam.
Nie, powiedział pan coś dużo gorszego.
Za panem stoi ideologia, która go degeneruje.
Jak się czuje taki rodzic?
Jest człowiekiem, jest człowiekiem.
To jest problem,
Niech
Panie ministrze, proszę
panie
pan to przyjmie w
nie
redaktorze.
końcu do
Panie ministrze,
krzyczeć.
wiadomości, no.
My tu o życiu rozmawiamy, o dzieciach
sekundę, pani, przepraszam, Ewa
O człowieku, o
rozmawiamy.
Zajączkowska-Hernik, przepraszam.
człowieku. A pan mi wkłada w usta rzeczy, których
Właśnie, nie o ideologii.
Chciałbym, żeby głos w tej sprawie
nigdy nie powiedziałem.
Możemy się, panie
zabrała...
Nie o ideologii.
redaktorze, ostatnie zdanie, możemy się różnić, możemy mieć różne poglądy, ale musimy się szanować, musimy w każdym człowieku znaleźć człowieka, nie ideologię.
Tak. Ja mogę, panie
Ideologia czego?
Ja nie jestem człowiekiem, nie ideologią.
ministrze, panowie, proszę państwa,
Niech pan przestanie.
Ale ja bym chciała, żeby pan minister tłumaczył, na czym polega ta ideologia, bo ja wciąż nie rozumiem.
czy ja mogę prosić, czy ja mogę, pani poseł, czy ja mogę prosić o wyciszenie emocji i przejście do kolejnego tematu, ale zanim przejdziemy, pani Ewa Zajączkowska-Hernik.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Rafał Trzaskowski teraz siedzi w swoim domu, ogląda nasz program i śmieje się w pas, bo osiągnął dokładnie to, co chciał osiągnąć. Jeszcze większa polaryzacja, jeszcze większe skłócenie społeczeństwa. Pan teraz będzie budował swoje poparcie jako ofiara dzisiejszej rozmowy. Taki będzie efekt polityczny tego, co się tutaj wydarzyło, gwarantuję panu. Natomiast to, co zrobił Rafał Trzaskowski, powtarzam, to jest wyłącznie zagrywka czysto polityczna do tego, żeby po pierwsze skłócić społeczeństwo, żeby je spolaryzować, żeby zmobilizować elektorat, bo wiemy, że w wyborach do Europarlamentu będzie mniejsza frekwencja, dlatego apeluję, idźmy wszyscy na wybory 9 czerwca. Oczywiście głosujmy na Konfederację, ale idźmy na wybory i głosujmy, bo takie właśnie działania powodują, że elektorat Platformy będzie bardziej zmobilizowany, a przy okazji Platforma pożre elektorat Lewicy. O to chodzi Platformie Obywatelskiej, bo kiedy jest zmniejszona frekwencja, również mandaty Platformy Obywatelskiej w pewnym sensie stają się zagrożone i to, co zrobił Rafał Trzaskowski, to jest właśnie uśmiech w stronę elektoratu lewicowego. Nic więcej.
Monika, panie ministrze, czy mogę mieć do pana prośbę, czy może pan, bo było bardzo gorąco w tym studiu, na koniec jeszcze raz podejść do pana Roberta Biedronia
Tylko żeby to zrobił, tylko żeby to zrobił. O, tak. Nie, panie redaktorze,
Panie redaktorze.
i podać sobie, jeszcze raz przeprosić?
ja swoje zrobiłem. Ja pana bardzo proszę, bo pan nie panie redaktorze, pan nie reagował przez całe 10 minut na to, jak ja byłem tutaj obrażany, jak państwo polskie było obrażane. Ja swoje zrobiłem.
Okej, proszę państwa, tak kończy się nasz program. Bardzo państwu dziękuję.